Nie mogę zdradzić planów Mazdy. Na pewno e, gdzieś kiedyś w, dla Mazdy hybryda również będzie normal, jakby naturalnym rozwiązaniem. E, Firma wybrała trochę inną drogę, tak? Bo dzisiaj mówimy o hybrydach, które spalają sześć litrów na sto kilometrów, a my mamy auta, które nie są hybrydowe, które również to robią, nawet spalają mniej paliwa na sto kilometrów. Marka wybrała inną drogę. Stwierdziła, e, najpierw udoskonalimy silnik spalinowy, który dalej ma różne, duży potencjał na to, żeby zyskać tą oszczędność paliwa i zyskać, nie tracąc osiągów i również nie komplikując budowy samochodu, tak? No bo dalej chodzi o pewną prostotę i niezawodność tych konstrukcji. I to się udało, tak? No bo tak jak mówię, mamy modele, które palą pięć litrów na sto kilometrów, nie będąc hybrydowymi. Tak więc jest pytanie jakby dzisiaj o sens tego, czy dzisiaj jest sens już kupować hybrydę, jeżeli można mieć normalną technologię, nieskomplikowaną, łatwą w użytkowaniu, tradycyjną.